Dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że już jestem z opóźnieniem. Witam się, dobry wieczór, Ania Urban, wiadomości zdrowotne, godzina 19, 19 czwartek. Dlaczego z taką tremą, z deprymowaniem w głosie? Ponieważ no niestety świnki morskie znalazły kabel do internetu i po prostu trzeba było wymieniać kabel, <laughs> żeby dzisiejsze wystąpienie czy spotkanie z Wami doszło do skutku. Okazało się, że po prostu no, tak się wydarzyło. Bardzo przepraszam za spóźnienie, już jestem. Dzisiaj będziemy mówić o jelitach i o probiotykach kolejny raz. Drugi, trzeci, ja już nawet nie pamiętam. Dlaczego dzisiaj wracam do tego tematu? O wprowadzeniu nowego pojęcia probiotyki, prebiotyki, psychobiotyka. Będziemy o tym mówić. Będziemy mówić o profesorach, którzy się tym zajmują. Ja jestem naturopatą, nauczycielem, geografia, przyroda, biologia. Prowadzę zajęcia prozdrowotne na kręgosłup, takie lecznicze, chyba tak to można określić. A kolejny raz podjęłam temat probiotyków, ponieważ dostałam w prezencie książkę. Dostałam w prezencie książkę od koleżanki, która bardzo miłą dedykację zamieściła w środku odnośnie wspomagania zdrowienia jej rodziny. Dlaczego ona kupiła tę książkę? <laughs> To też jest dziwna historia, ponieważ ta książka wpadła jej w ręce dlatego, że zobaczyła napis na okładce Uniwersytet Cornella, a ona kiedyś studiowała na tym uniwersytecie, tylko zupełnie na innym dziale tego uniwersytetu. W związku z tym doszła do wniosku, że to muszą być świetne wiadomości, bardzo mądre, bo zna jakby zaplecze ludzi, profesorów, z którymi tam pracowała, czy się uczyła u nich, tak? I dlatego dostałam taką książkę. Książka została napisana przez trzech panów, przez jednego dziennikarza, pana Scotta Andersona. Powiem, kim on jest. Pan Scott Anderson jest dziennikarzem naukowym wyspecjalizowanym w tematyce medycznej. I tutaj jeszcze jego osiągnięcia są z innej dziedziny, ale już nie będę przytaczać. Jest konsultantem firmy Freedom Health zajmującej się kondycją flory bakteryjnej u koni wyścigowych i tworzącej prebiotyki dla zwierząt i ludzi.
Mieszka w Hudson w stanie Ohio. Zobaczcie, że żeby koń był sprawny, zdrowy i szybki, po prostu faszeruje się go probiotykami i prebiotykami, ponieważ żeby miał sprawne jelita, normalna forma. On napisał tą książkę na podstawie prac dwóch profesorów, profesora Johna Cryana i Teda Dinana. I kim oni są? Bo to jest bardzo ważne, na podstawie jakiej wiedzy my będziemy o tym mówić. Cryan jest profesorem i kierownikiem Katedry Anatomii i Neuronautyki na Uniwersytecie w College w Cork. To jest w Irlandii. Uniwersytet jest czołową placówką badającą wpływ mikrobiomu na zdrowie i procesy chorobowe na świecie. I po prostu na ten uniwersytet są ściągani z całego świata najlepsi profesorowie zajmujący się neuronami, neurologią. A drugi pan to Ted Dinan, jest profesorem psychiatrii i głównym badaczem mikrobiomu przy Uniwersytecie College Cork w Irlandii, czy przy tym samym jakby neurologię połączono z badaniami jelit <clears throat> w jedną taką całość. Wcześniej pracował w londyńskim szpitalu, kierował działem neuronauk klinicznych i pracował na stanowisku profesora psychologii klinicznej. Oczywiście mieszka w Corku w Irlandii, ponieważ tam też pracuje. Dlaczego mimo wielu książek przeczytanych o jelitach pochyliłam się nad tym i postanowiłam Wam też przytoczyć tą książkę, czy tę książkę. W 2004 roku w Ohio, czyli ten pan, który zajmuje się, dziennikarz, wspomaganiem zwierząt, zapoczątkował laboratorium, gdzie doświadczał na zwierzętach, jak wpływa flora bakteryjna na ich stan psychiczny, na ich kondycję, na ich samopoczucie, czy są zadowolone, czy są złośliwe, agresywne i tak dalej. On zaczął to obserwować. Trafiały do niego zwierzęta z różnymi problemami jelitowo-żołądkowymi i on tam na nich testował bakterie. I potem zaczął zastanawiać się, jak one wpływają na ich zachowanie, na ich usposobienie. I dzięki temu zaczął czytać i napotkał na swojej drodze artykuły różnego rodzaju o psychicznym nastawieniu płynącym z jelit i o samych jelitach. Artykuły, które pisali Ted Dinan i John Cryan. Okazało się, że w ciągu 10 lat, prowadząc swoje badania, napisali oni około 400 zrecenzowanych artykułów.
Obaj pracują oczywiście w tym uniwersyteckim Cork, w Uniwersytecie College Cork, no i tam też mieszkają w Irlandii. I on natrafił na te ich badania, na te ich artykuły i zaczął się interesować i po prostu nawiązali wspólne relacje, wspólna wymiana myśli, obserwacji, doświadczeń. I ci dwaj profesorowie wprowadzili z czasem taki termin jak psychobiotyka. Psychobiotyka. Ona obejmuje zakres rzeczy, które się dzieją na osi jelito-mózg, czyli system sygnalizacji łączący przewód pokarmowy z jelitem. Czyli rozumiecie, przewód pokarmowy z jelitem, czyli to, co zjem, jak wpływa na to, czy mam na przykład lęk przed wyjściem z domu, albo na co to, co długo jem i wyniszcza mnie od środka, czy będę mieć na przykład lęk wysokości, lęk przestrzeni, lęki społeczne. Oś jelito, o, <laughs> dzień dobry tylko, oś jelito, mózg. Okazało się, że doszli do takich wniosków, że po prostu depresja prawdopodobnie bierze się z tego też uzależnienia. Czyli takiej prostej zależności. To, co jem, to, co mi niszczy jelita, to, co mi zmienia mikrobiom w jelitach, jak będzie wpływało na moją psychikę. Ale idziemy dalej. Idziemy dalej i oni zwracają uwagę też tu na taką rzecz, że jeżeli my się leczymy psychiatrycznie czy psychicznie, czy skorzystamy z pomocy psychologicznej, to my się odcinamy od całego naszego ciała. Liczy się tylko od szyi powyżej, czyli nasza głowa i praktycznie lekarze zajmują się naszą głową. Nikt się nie zajmuje tym, co my mamy poniżej. To są ich takie wnioski, które zaobserwowali, między innymi jako psychiatrzy. I zarzucili nam tutaj takie stwierdzenie. Jeśli mikroby nadzorują mózg, to znaczy, że sterują wszystkim. Właśnie wysnuł taki wniosek John Cryan. Jeżeli mikroby nadzorują mózg, to znaczy, że sterują wszystkim. I zaczęli się tu zastanawiać, jak mała jedna bakteria może wpływać na nasze samopoczucie, na nasze nastawienie do życia, na to, jak my funkcjonujemy, jaki mamy humor. Jak to jest fizycznie możliwe? Okazuje się, że przeanalizowali temat i doszli do wniosku, że po prostu bakteria sama jedna nie da rady ruszyć takiego organizmu wielkiego, jakim jest człowiek, i postawili na obserwację całych grup, całych namnożeń miliardowych bakterii. Okazuje się, że one są w stanie, mimo że są małymi stworzeniami, zarządzać nami, ponieważ mają zdecydowanie większą przewagę liczebną nad nami. I przeliczali tutaj namnażanie bakterii, jak to wygląda. I zorientowali się, że pojedyncza bakteria, jeżeli miałaby do dyspozycji tyle jedzenia, ile ona chce, to w ciągu 2 dni byłaby w stanie się tak namnożyć, że to całe namnożenie tych wszystkich bakterii, które jest w stanie zrobić, ważyłoby tyle, co nasz glob. To sobie 3 razy podkreśliłam, bo to jest aż praktycznie nie do wiary dla normalnej osoby, żeby sobie to wytłumaczyć. W związku z tym my je musimy przygaszać żywieniowo, nie dostarczać aż tyle jedzenia, żeby się one namnażały w takich ilościach. I doszli do wniosku, że ileś milionów lat temu bakterie musiały znaleźć żywiciela, który będzie je utrzymywał. Po prostu stworzy im dogodne warunki do życia i będzie stwarzał im poczucie bezpieczeństwa. No i prawdopodobnie został zawarty taki sojusz między zwierzętami a bakteriami. No ja to tak teraz komunikuję, tak, że bakterie wchodzą do nas do środka, mieszkają u nas w środku, w jelitach, w trzewiach, zabezpieczają nas czy chronią nas przed patogenami, a my dajemy im jedzenie, ciepło, bezpieczeństwo. I to jest taka synteza, taki sojusz. Mniej więcej w środowisku normalnym, patrząc z punktu widzenia biologa, no to drzewa przyjmują na swoją korę grzyba, który u nich mieszka i zaczyna je bronić, te drzewa, tą korę, przed patogenami, które są w stanie zniszczyć drzewo. Symbioza. Ty masz korzyść, ja mam korzyść, razem żyjemy i mamy się dobrze. W związku z czym prawdopodobnie wystąpiła takie tutaj dogadanie między tymi bakteriami naszymi i nami, jako zwierzętami, tak, w pierwotnej wersji. I się okazuje, że co? Że te bilionowe bakterie są gośćmi u nas w brzuchu, a my jesteśmy po prostu takim domem dla nich, taką torbą noszącą te wszystkie bakterie. Tu mi się jeszcze nasuwa taka myśl, że dopóki my żyjemy, to te bakterie żyją w nas i one pracują dla nas. Natomiast jeżeli my umieramy, to one też pracują, czują, że my nie żyjemy. Pole nasze, prawdopodobnie wibracje nasze, energia życiowa umyka i one wiedzą, że po prostu trzeba już nas rozłożyć. To też gdzieś czytałam ileś lat temu, <laughs> więc nawet nie mogę przytoczyć autora.
Oczywiście te bakterie w środku nas nazwano mikrobiomem, czyli takim dodatkowym narządem, który my posiadamy. Nie można go jakoś narysować, nazwać, po prostu mikrobiom, dodatkowy organ, który jest. Dlaczego nazwano go dodatkowym organem? Ponieważ on samodzielnie jest w stanie funkcjonować. Nasz mózg nie decyduje o tym, co tam się dzieje w środku. Okazuje się, że my mamy na przykład zachcianki na słodycze. Jak robię badania, to dużo osób mówi: Pani Aniu, żeby mi się tylko tych słodyczy przestało chcieć jeść, bo tyję, tak? A ja zawsze mówię, że to nie tobie się chce tych słodyczy, tylko tych pasożytom, które żyją w tobie. I ludzie się <laughs> wtedy tak bardzo dziwią, jak to jest możliwe. No tak, one potrzebują cukru do namnożania się, do rozwoju, do zaspokojenia swoich potrzeb, jak gdyby no podstawowych. Jem, rozmnażam się, wydalam, tak? Bakterie też mają takie potrzeby jak człowiek. W związku z tym ten cukier jest potrzebny im i my możemy sterować, jeżeli damy radę, po prostu go nie jeść, ograniczyć, no wtedy ograniczamy również namnażanie się patogenów, ale jeżeli ulegamy, bo nie dajemy sobie rady psychicznie, cały dzień chodzimy, myślimy o tym, one na nas wywierają taki wpływ toksynami, które wydzielają. Co tam jeszcze oprócz tych bakterii żyje w naszych jelitach i jest tym mikrobiomem? Oczywiście drożdże, które powodują fermentację, pierwotniaki. Ja to wszystko cytuję z tej książki. Oczywiście drożdże, pierwotniaki i obłędna liczba wirusów. Celowo to podkreślam, obłędna liczba wirusów różnego rodzaju. Bakteria w stosunku do wirusa jest po prostu kolosem. Ona jest wielka, tak jak my jesteśmy duzi w stosunku do tej bakterii. Natomiast wszystkie te bakterie, które żyją w nas i inne patogeny, inne pierwotniaki czy drożdżaki będą pilnowały tego, żeby to środowisko, w którym żyje, one żyją i my żyjemy z nim, było bezpieczne na tyle, żebyśmy my w miarę normalnie funkcjonowali i one też będą miały wygodne środowisko do życia. W 1998 roku Michael Garson wymyślił takie, czy stworzył też takie pojęcie, obserwując psychobiotyki, obserwując nasze jelita, które są oplecione milionami włókien nerwowych doszedł do wniosku, że one przekazują do mózgu wiadomość, czyli będą wpływały na to, co się dzieje, bakterie będą wpływały na to, co u nas w głowie się dzieje poprzez te neurony, poprzez to oplątanie i przekazywanie wiadomości przez nerw błędny i te pojedyncze neurony. Okej. Pojęcie psychobiotyków było wprowadzone w 2013 roku. To tak dla uściślenia. Bakterie są zaliczane do probiotyków. Po co o tym mówię? Ponieważ probiotyki są nam bardzo potrzebne do tego, żeby była równowaga w jelitach. Jeżeli jest równowaga w jelitach, to w odpowiednim stopniu wytwarzana jest na przykład serotonina. Serotonina jest potrzebna nam do tego, żebyśmy normalnie spali i normalnie posiadali takie pozytywne nastawienie do życia. To jest jako taka dygresja tutaj. Ale zostały też i antydepresant. I wprowadzony został taki kolejne nowe pojęcie, że oprócz tych probiotyków potrzebne są tym bakteriom prebiotyki. I tym prebiotykiem, czyli tym, co my będziemy odżywiać bakterie jelitowe, będzie błonnik. On jest pokarmem, taką pozytywną dawką jedzenia. Nie jakieś tam frytki czy coś innego, tylko po prostu błonnik. I oni tutaj dalej analizują, jak my możemy rozmawiać z tą mikrobiotą. Okazuje się, że ona jest niema. No, bakterie z jelit nie powiedzą nam tak, jak się dzisiaj czują. Natomiast wymyślono właśnie takie połączenie intelektualne poprzez łaknienie. I na przykład my sobie zadajemy pytanie, a co ja jutro na obiad bym mogła zrobić, czy co ja dzieciom jutro dać? I się pytamy, co wy jutro zjecie na obiad? I zawsze się pojawiają jakieś pytania. I teraz te pytania, te odpowiedzi są odpowiedzią na to, co nasza ta mikrobiota potrzebuje. Rozumiecie? Albo po prostu mięsa, albo białko konkretne musi być, albo cukier, no, naleśniki na przykład z bitą śmietaną czy z czymś innym. Więc to będzie powodowało takie odpowiedzi. Co tu jeszcze ciekawego mam przerzucić? No oczywiście lęki, depresja, to wiemy, jak to wygląda, tak? Mamy marzec chyba miesiącem depresji, jest chorobą, która jest bardzo mało w Polsce rozpropagowana, że tak powiem, w takim sensie wiedzy, nie że po prostu zaczynamy wszyscy chorować, tylko chodzi o wiedzę. Niezrozumiała, nie jesteśmy w stanie pomóc takim osobom, może się staramy albo myślimy, że udaje, ponieważ nasza wiedza jest zbyt mała. Ludzie się wstydzą, nie mówią o tym, Nie mówią o zachowaniach, nie mówią o tym, jak możemy sobie pomóc nawzajem. Okazuje się, że możemy pomóc sobie w ten sposób, że będziemy regenerować jelita. Tak jak tym zwierzętom wyścigowym zaczęto regenerować jelita poprzez probiotyki, to tak samo człowiekowi możemy po prostu przy depresji zacząć naprawianie psychiki od jelit. I to może być bardzo dziwne, ponieważ jeżeli zaczynamy leczyć tylko odtąd w górę, no to wiadomo, jakich leków się można spodziewać. Natomiast jeżeli połączymy głowę z dalszą częścią ciała, okaże się, że zupełnie inne produkty będą odgrywały rolę i zupełnie inne produkty możemy wdrożyć po to, żeby zdrowieć, po to, żeby odzyskać możliwość funkcjonowania w społeczeństwie. Jest bardzo, no teraz taki czas, kiedy dzieci mają lęki społeczne i okazuje się, że nawet gdyby im zaproponowano wychodzenie do szkoły, to część z nich nie chce, ponieważ rozpoczęły się etapy lęków społecznych, lęków przestrzeni, lęków wysokości, lęków w społeczeństwie, jak funkcjonować, lęków w przebywaniu w komunikacji miejskiej i być może, że po prostu trzeba będzie zacząć bardzo dużą liczbę społeczeństwa leczyć. No i teraz pytanie, jak? No więc i tak skoro musimy coś jeść, czymś się żywić, no to może zacznijmy od po prostu jelit. Mikrobiota odnawia się mniej więcej co godzinę, czyli co godzinę mamy inną florę bakteryjną w jelitach i co godzinę tak mniej więcej coś innego się dzieje. Więc w związku z tym, jeżeli na przykład najemy się słodyczy, zwracajmy uwagę na to, jak dziecko się będzie zachowywało po końskiej dawce cukru do organizmu, co się będzie działo z jego jelitami. Jeżeli nie wierzymy, jest bardzo dużo osób, które się z tego śmieją, uśmiechają, nie wierzą. Zacznijcie sami prowadzić sobie takie dzienniki obserwacji siebie, dlaczego jesteście agresywni jako kierowcy, dlaczego jesteście niemili dla kogoś. Sami się przekonacie, jak to wygląda. Jeżeli nie umiecie oglądać tego na sobie, zacznijcie obserwować na partnerze, zacznijcie obserwować na swoich dzieciach, ewentualnie zwierzętach, bo to też jest problem otwarty. Okej. Jeżeli czujemy się dzień lub dwa słabo psychicznie, to nie znaczy, że my mamy depresję. Musi to się <laughs> bardzo długo przeciągnąć w czasie, potwierdzać, nasilać i po prostu trzeba to skonsultować z lekarzem. Dopiero wtedy zacząć jakiekolwiek starania o zmianę nastawienia do tego wszystkiego. Nie będę całej książki recenzować, ponieważ on tutaj podaje, jakie pokarmy są super dla mikrobioty. U nas oczywiście produkty, wiadomo, o których mówię, że będą super regenerowały jelita, będą super oczyszczały organizm z metali ciężkich, z promieniowania elektromagnetycznego, z pestycydów. To praktycznie wszystko jest do zrobienia. Wystarczy wiedzieć, w jakich ilościach i czym. I koniec książki jest taki, że skoro tak to się dzieje, że ta mikrobiota co godzinę nam się zmienia, to autor podał takie zdanie. Każdego ranka jesteś zatem kimś innym. No i teraz zastanówcie się, co rano wstajemy z innym nastawieniem, z innym samopoczuciem i z innym pomysłem na ten dzień, mimo nawet czasami zaplanowanych zajęć. I pytanie, czy te bakterie, czy te masy bakterii sterują Twoim mózgiem? No i odpowiedź tak, potwierdzają z wykrzyknikiem, tak, od jelit zależy Twój nastrój. I dalej tam nie będę wszystkiego czytać, przeczytam tylko, jakie są wnioski na końcu tej książki. Porządek w brzuchu zapewni Ci lepszy humor, usprawni myślenie, poprawi pamięć, pomoże rozprawić się z depresją, stanami lękowymi, a także szeregiem schorzeń, takie jak choroby Parkinsona, Alzheimera, nieswoiste zapalenie jelit, czyli jeżeli my mamy ciągle jakieś problemy z SIBO czy z innymi problemami jelitowymi, których nikt nie umie wyleczyć, to się zastanówmy nad tym. Zespół jelita drażliwego, otyłość, łuszczyca, egzema, zapalenie stawów, rozumiecie, stwardnienie rozsiane czy autyzm. Podają bakterie Bifidobacterium i Lactobacillus między innymi jako bakterie, które są bazą do odnawiania jelit, a my mamy oczywiście dostęp do najlepszych takich bakterii. I z taką wiadomością Was zostawię. A książeczka wygląda niepozornie, pewnie nie wiem, czy tam to widać. Jeżeli ktoś bardziej chce zgłębić, to może kupić, nie ma problemu. Polecam też zastanowić się, jak uzupełnić mikrobiotę swoją w organizmie po to, żeby mieć super nastrój, super nastawienie do życia. Sama przetestowałam to na sobie, mogę tak to spokojnie powiedzieć, na swojej rodzinie. Wygląda to w ten sposób, że jeżeli osoby są zmęczone, przytłoczone sytuacją życiową, przepracowaniem, nie mają siły się uśmiechać, nie mają siły na życie, nie mają energii już na nic, czują, że po prostu przelewa im się wszystko i widzą nagle osobę, która się uśmiecha, jest radosna, zadowolona, to człowiek nie wierzy, że takie osoby istnieją. Ja tu mówię teraz o swoich osobistych odczuciach.
I po prostu nie sądziłam, że kiedykolwiek mogę do takiej formy wrócić, że ja się będę uśmiechać, będę radosna i nic mi nie będzie przeszkadzało w innych osobach, czy samochód, który mi zajedzie drogę, czy cokolwiek innego. Zawsze to jakoś z uśmiechem przyjmuję. Natomiast to tak zawsze nie było. Okazało się, że to wszystko było w jelitach. Najpierw wyczyścić trzeba jelita, potem je odżywić, dokarmić i zasiedlić odpowiednią florą bakteryjną. W związku z tym człowiek odzyskuje radość życia. Skończyły się u mnie alergie, skończyły się u mnie stany takie niskich wibracji, doły takie psychiczne. Nie mam wyrzutu na skórę żadnych rodzajów, słońce mi nie szkodzi, nie szkodzi mi jedzenie, mogę zjeść nawet cukier czasem, też się nic nie dzieje, ponieważ jelita wytrzymują to. Mikrobiom, który mam w swoich jelitach, po prostu pracuje dla mnie. Jeszcze jedna rzecz, z którą sobie poradziłam, są to lęki wysokości. Kiedyś miałam ogromne lęki przestrzeni i wysokości, teraz takiego niczego nie mam. Nie byłam w stanie nawet stać na brzegu jeziora, jak widziałam przed sobą ogromną przestrzeń taką, po prostu taki lęk wewnętrzny. To jest może dziwne, ale da się z tego wyleczyć <laughs> poprzez odpowiednie zasiedlanie jelitek naszych. Także pozdrawiam Wasze jelita, myślcie o nich ciepło, róbcie co możecie, żeby były zadowolone i zdrowe, bo jeżeli one będą, to Wy też. Miłego tygodnia Wam życzę. Do zobaczenia.